Siema, chciałbym pokazać krótki gameplay z bety Uncharted cztery. Co prawda ona była już jakiś czas temu, ale nie miałem czasu tego wstawić. Zagram sobie, grałem sobie wtedy Eleną Fisher i nagrałem taki jeden meczyk przykładowy z tej właśnie oto bety. No i tutaj mam pięciu na pięciu. Jak widać sami faceci. Ja zawsze gram babkami, bo jakoś tak przyjemniej mi się nimi gra. I zaczynamy. Już tutaj na początku odłączyłem się od teamu, co nie jest do końca mądre, ale ponieważ poziom graczy nie był zbyt wysoki, więc od razu wziąłem ich z flanki, zaskoczyłem, więc jednego fraga już zdobyłem. To był chyba pierwszy dzień tej bety otwartej i wtedy poziom graczy był naprawdę niski. Także tutaj miałem szczęście o jeden strzał więcej i, i to ja bym leżał, a nie on. Także udało mi się. No ale jak widać tutaj oni całkowicie prą do przodu. Nie, nie, nie wyhaczyli tego, że ich tutaj zaszedłem po prostu od boku i, i robię im rzeźnię. No tutaj koleś miał dobrą spluwkę jakąś, bo jednym strzałem prawie mnie powalił. No ale niestety, co na razie to ja jestem górą. Yy, I tak trochę tutaj podczyściłem, yy, ale w tym miejscu już chyba się skończyli spawnować. Tutaj przez pomyłkę poszedłem, nie wiedziałem jeszcze, że się tam nie da wejść. Generalnie moje wrażenia z bety no to są bardzo pozytywne. Grało mi się bardzo przyjemnie. Graficznie też jest spoko, chociaż yy, jestem przekonany, że na singlu będzie wyglądać znacznie lepiej. Ale nawet jak, jak na multi to wygląda nieźle. Oczywiście nie jest to poziom Battlefielda, ale jest fajnie. Tutaj zrobiłem typowy błąd, bo tak biegałem za tym kolesiem. Tutaj kolejny. I tutaj jest jakiś błąd, nie mogę go przeskoczyć. Zaklinowałem się, przez co teraz zginę, bo oni zdążyli mnie zajść. No właśnie. Także tutaj będzie moja pierwsza porażka. Popełniłem tutaj błąd, bo biegałem za nim cały czas, przez co nie kontrolowałem tego, co dzieje się, co dzieje się wokoło. I druga sprawa, no tak jak widzieliście tego drobnego buga, zawisłem, po prostu nie mogłem przeskoczyć.
Tutaj oczywiście kupujemy sobie też dopalacze za punkty, a punkty zdobywamy za fragi, za zdobywanie reliktów oraz za leczenie naszych towarzyszy. Trochę tak jak w, na multi w The Last of Us, gdzie również właśnie były powalenia, a dopiero później yy, powalonych przeciwników można było dobić albo yy, można było ich uleczyć. Także tutaj to, to, ten, ten, to multi czerpie z The Last of Us i tak samo kupujemy tutaj za punkty, kupujemy sobie właśnie dodatkowe rzeczy. I z tych dodatkowych rzeczy to oczywiście moją ulubioną jest ten totem, który właśnie rzucam. On strzela, trudno powiedzieć czym, jakimiś takimi duchami czy czymś i rozwala wszystkich w najbliższej okolicy. No jest to bardzo zabójcze, jak się to rzuci gdzieś właśnie w dużą grupę przeciwników. A to tamto bydle, co strzela, to też jest właśnie zakupiony pomocnik. No i zginąłem po raz kolejny, zaszli mnie od tyłu. Ale co na razie no nasze teamy idą łeb w łeb. Nam zostało czternastu graczy, czternaście spawnów, im zostało trzynaście. Yy, też czternaście. No i jedziemy dalej. Oczywiście komentarz dogrywam później i, i wiem, że ten mecz wygrałem. Teraz przydałby się totem, tam było trzech przeciwników, jakbym tam wrzucił, to narobiłby im trochę spustoszenia. Granaty też się bardzo wolno tutaj odnawiają. Eee, no, ale możemy też do nich wykupić dwa upgrade'y. Są stosunkowo drogie. Aczkolwiek yy, wtedy odnawiają się trochę szybciej i też mają większy, większy damage zadają. Myślałem, że oni będą mnie tutaj śledzić, ale nie. Tam po lewej na górze jest typek, ale nie zauważyłem go pierwotnie jak grałem i on mnie teraz zastrzeli. No właśnie tam. Jest kilka takich lokacji, gdzie można przykampić, ale do każdej z nich da się zajść też od tyłu, więc jak ktoś tak będzie bardzo kampił na jedną stronę, to ktoś może go zajść i zaatakować go w plecy, także mm, w pojedynkę kampienie to tak średnio wypada. Zresztą podobnie jak w The Last of Us, zawsze tak samo tutaj są małe teamy, zawsze najlepiej iść razem i się tam jakoś osłaniać.
Tutaj dostałem jakieś takie trofeum wewnętrzne, król nokautów. Ono bodajże było za, yy, za pięć nokautów. Oczywiście je można wielokrotnie w ciągu jednego meczu zdobywać. Te samochody da się wysadzać. Jak ktoś się za nimi schowa, to można je wysadzić w powietrze i wtedy ktoś będzie właśnie... Yy, ktoś wybuchnie razem z samochodem. <clears throat> Jest to jedna z trzech map, które były dostępne w becie, moim zdaniem najfajniejsza. Jest jeszcze taka w dżungli z taką jaskinią. No, ona jest taka średnia. I jeszcze jest taka, gdzie się skacze po takich dachach. No i w sumie chyba się ona nawet nazywa dachy. A tutaj koleś to nie wiem, czy on grał, czy się w ogóle patrzył w drugą stronę, bo totalnie nie ogarniał, co się stało. I fajne są tutaj te wykończenia, że tylko jednym kopem dobijasz kolesia. Eee, tutaj mu poślemy chyba granat, co by go wykurzyć z tej dziury. No i pięknie. Został powalony. I kolejny. Jak widać, tutaj gracze mają stosunkowe problemy z celnością. Ja też tutaj nie będę mówił, że jestem... Chociaż w tym meczu byłem najlepszym graczem, co zobaczycie na wynikach, ale generalnie właśnie ja zasuwałem zawsze z kałaszem. Bo te inne bronie, choć mają większy, większy damage zadają, to jednak yy, bardzo wolno się przeładowują i mamy tylko jeden strzał, jeżeli chybimy, to, to najprawdopodobniej po prostu yy, zdążą nas w tym czasie wykończyć. Są tacy gracze, spotkałem takich graczy, którzy po prostu w biegu trafiają w głowę. Yy, to wdepnąłem tutaj na minę. Ale na szczęście w pobliżu jest inny gracz, który mnie uleczy. Leczenie przebiega dokładnie tak samo jak w The Last of Us.
Myślałam, że już po mnie.
Tak więc, no cóż, ja nie mam aż takiej ogromnej precyzji w graniu na padzie, żebym mógł, żebym mógł trafiać headshoty w biegu z y, jakiejś tam snajpery czy z czegoś. Gdybym grał na myszce i klawiaturze, to zapewne by tak było. Niestety na padzie, pomimo setek godzin spędzonych z padem, to jednak nie mam aż takiej zegarmistrzowskiej precyzji. Dlatego wolę zawsze iść z bronią taką automatyczną w ręku. Musiałem porzucić leczenie kolegi, bo inaczej ten koleś by mnie rozstrzelał. No niestety już nie zdążę, bo już zginął.
Kolejny przykampował tam na wieży. No i teraz rzuciłem sobie granat pod nogi. Odbił się od ściany i to był bardzo nieudolny trik. I tutaj mi się myli też. Czasem właśnie chcę przeładować, a robię atak wręcz, bo tutaj były zamienione przyciski w stosunku do The Last of Us,
Teraz się wczułam.
w które ostatnio dużo grałem, także yy, mi się myli cały czas. No i kolejna moja głupia śmierć. Chyba sześć razy zginąłem w tym meczu, jak pamiętam. Yy, I z każdym razem jak kupimy, jak kupimy na przykład totem czy, czy jakiś tam coś, yy, to za każdym razem jest coraz droższy. Jeśli chcemy kupić kolejny, to jest coraz droższy. I chyba tylko trzy razy w ogóle można kupić w czasie meczu jedną rzecz. No i gościu dostał z rakietnicy, a mimo to przeżył i jest powalony, także nie da się tutaj kogoś definitywnie zabić jednym ciosem. Tak samo było w The Last of Us. Jedyna broń, która zabijała tam natychmiastowo, to, był, to były koktajle Mołotowa. I koniec meczu. Wygraliśmy o włos, z czego ja, jak widzicie, dwadzieścia cztery powalenia, szesnaście nokautów, no sześć zgonów miałem.
Jak się okazało, bardzo ciekawe.